Hej, to jest moje podanie na serwer AdvenSMP, który wyróżnia się tym od innych serwerów, że ma on wgrane przeróżne modyfikacje, w tym customowe biomy. Na serwerze jeśli zginiesz 30 razy, dostajesz bana, a licznik resetuje się co miesiąc. Siema, ja jestem Nordi, a w tym filmie chciałem zaprosić Was na grupkę, na moją grupkę Discord, Ziomeczki Nordiego. Oczywiście link macie w opisie. Jest tu wiele kanałów, jak widzicie. Minecraft, ale założę się z tobą o 1000 zł, że szybciej przejdę ten parkour, niż ty zostawisz suba, łapę oraz napiszesz komentarz. 1000 zł. Czas. Dobra, wracam w końcu z tej kopalni. Kurde, wykopałem aż 18 diamentów, co jest? Dobra, wracam stąd. Ej, chwila, co to jest? Co jest? Siema, hej, cześć, ja jestem Nordi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. W tym krótkim filmie chciałbym wam pokazać moją niedawno stworzoną grupę Discord, dla widzów oczywiście. Zapraszam i zachęcam do wejścia na grupę. Siema, hej, cześć, ja jestem Nordi i dzisiaj chciałem wam zaprezentować makro, idealne pod PvP. Link jest w opisie do pobrania makra. Makra sam używam, polecam. Macie link w Mediafire'ze do pobrania, po prostu pobieracie i wchodzicie w plik z makrem. Tak wygląda makro, możecie sobie tutaj zmienić limit kliknięć, czyli... No mordeczki, ja jestem Nordi. Na sam początek tego odcinka chciałem was zaprosić na mojego Discorda. Link oczywiście jest w opisie. No i chciałem was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału z dzwoneczkiem, ponieważ nic was to nie kosztuje, a mi naprawdę to pomaga. No i co, ja już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Dobra, jest... No siema widzowie, w tym filmie zagrałem na serwerze jjsmp.pl. Zagrałem sobie na nowych trybach, które dzisiaj wystartowały. Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę i wbić na mojego Discorda, który jest w opisie. Siema widzowie, w tym filmie zagrałem na anarchia.gg. Dzisiaj będziemy się tepać do różnych oszustów z czatu oraz będziemy po prostu tutaj próbowali kogoś zabić na linii PvP, no po prostu na spawnie. Przechodzimy teraz do filmu, zostawcie suba, łapkę i wpadajcie, w opisie jest link do Discorda. Dobra.